Moje odwieczne pytanie, czy warto łowić na przynęty z Temu? Żeby się o tym przekonać, postanowiłem przez równe 3 dni łowić na nie w centrum Gdańska. Ku mojemu zdziwieniu przyniosło to szybkie efekty w postaci dużych ryb. Nie było ich parę, było ich kilkanaście, a brań było jeszcze więcej, ale niektóre przynęty po prostu dominowały. Ale jakie? Tego dowiecie się pod koniec filmu.
Słuchajcie, zanim pójdziemy nad wodę, przyszła ode mnie paczka z Temu i pokażę wam, co zakupiłem i na co będziemy łowić przez następne 3 dni na Motławie. Pozwolicie sobie, że już przejdę do rzeczy, wszystko wypakowałem z paczki, nie umiem z takimi rzeczami totalnie czekać, no ale chyba to jak większość z was. Nieważne. Pierwszą, najbardziej funkcjonalną rzeczą, jaką wziąłem, jest ten plecak i mogę wam go serdecznie polecić, używam go od paru dni i jest genialny. Ma tutaj wejście na bidon, mamy wejście na wędkę, 3 kieszonki, zmieścicie tutaj wszystkie pudełka z przynętami i naprawdę jest wygodny, robi robotę. Nie zajmuje też dużo miejsca, to jest ważne. Zaczynając od takich rzeczy pudełkowych, bym bardziej powiedział, zakupiłem parę pudełek w niedużej cenie, które mają sporo akcesorii, ale też pomieściłyby po prostu jakieś małe przynęty. Tutaj akurat zestaw bardziej na spławik, będę tego na pewno często używać. Zestaw, słuchajcie, takich obrotóweczek. Jak wiadomo, na Motławie fajny okoń, więc taka obrotówka czasami mogłaby zrobić robotę, a nawet skusić jakiegoś bolenia. Także stwierdziłem, że taki zestaw w moim plecaku musi być. No ale przechodząc do konkretów. Przynęta, imitacja okonia, coś co w tym sezonie sprawdzało mi się naprawdę dobrze. Mamy takiego okonka, który w swojej strukturze plastizolu jest troszkę twardszy, ale wydaje mi się, że przez to będzie w stanie wytrzymać więcej tych brań i na pewno skusi niejednego drapieżnika, bo sandacze lubią ten kolor. No i uważam, że jak za taką jakość jest to naprawdę bardzo dobra cena. No i tutaj muszę przyznać, że faworyzuję troszkę imitację, kolory a la okonia, ale tutaj z tym, słuchajcie, ogonkiem, który będzie wirował w wodzie, to jest moim zdaniem, to będzie killer, bo jest to fajna przynęta wizualnie dla mnie. Mam nadzieję, że dla ryb też będzie. Gumeczki, które kupiłem z dedykacją do dropshota, jest ich tutaj naprawdę sporo. Są to takie a la kejtechy. Myślę, że tutaj jest ich z 50 sztuk, wszystkie w różnych kolorach. Mają fajny brokacik, są w fajnej strukturze. Nie muszę powiedzieć szczerze, że już łowiłem na to. Jest parę ryb, co zobaczycie na filmie. Bardzo skuteczna przynęta i w bardzo dobrej cenie. Zanim przejdziemy dalej, powiem tylko, że za to wszystko zapłaciłem około 400 zł. Wy możecie mieć to samo, nawet z rabatem 90%, jeśli zeskanujecie ten kod albo po prostu go wpiszecie. Ale pamiętajcie, jest to promocja tylko dla nowych użytkowników. Tutaj troszkę zaszalałem, ta przynęta jest naprawdę spora. Bardzo duży wobler, myślę, że bardziej szczupakowy. No ale cóż, na pewno się sprawdzi na jakiejś wodzie, niekoniecznie na Motławie, ale dobrze będzie go mieć w pudełku. Tutaj kolejne pudełko, bardziej do akcesoriów, tym razem puste, ale kupiłem je właśnie, żeby trzymać tutaj te mniejsze gumki pod Szota, jakieś ciężarki, główki i bla bla bla. Tu wszystko, co z tym związane. Też nie z dużych rozmiarów, nie zajmuje dużo miejsca i to jest dla mnie na plus, bo właśnie takie chciałem. I kolejne opakowanie, tym razem podobne do tego, co wcześniej wam pokazywałem, lecz to są takie małe twisterki. Jak je dotykałem, guma jest całkiem fajna, przede wszystkim są bardzo ruchliwe w wodzie. Też były testowane i uwierzcie mi, też są skuteczne, więc no mała przynęta się po prostu teraz sprawdza. Za to gdyby sandacze się jednak obudziły i zapragnęły czegoś ciut tylko większego, to mam taką fajną gumę i podoba mi się. Parę takich drobnostek jak stalki, nigdy mi się tego nie chce kupować. No jak jeździcie na szczupaki, jest to rzecz konieczna. Na przykład moje zaufanie do fluorokarbonu nie jest tak wysokie jak do stalek, także zdecydowanie wolę stalki i zakupiłem sobie parę sztuk więcej. No i tutaj jeszcze taka mała obrotóweczka a la wobbler, nie wiem w sumie jak to nawet nazwać, jest to taki wobbler z obrotówką. No i ops. Tak jak mówię, będę polować na oksa, także każda taka przynęta mi się po prostu przyda, bo na pewno będę ją testować. No a słuchajcie, bez zbędnego gadania, widzimy się nad wodą. Pamiętajcie tylko o tej promocji dla nowych użytkowników. Możecie zgarnąć parę rzeczy praktycznie za darmo, a ja lecę nad wodę. Mam nadzieję, że na te przynęty złowimy jakąś ogromną rybę. Słuchajcie, pierwsza miejscówka w centrum miasta, zobaczcie, przy forum. I taka piękna ryba, okoń 30+. Złapał się na przynętkę. No jest niesamowicie skuteczna, naprawdę.
Co by tu nie mówić, żeby was nie kłamać, to był mój trzeci rzut. Jak w tym sezonie do garbusów mam pecha, to tutaj oddało mi fajną rybką.
Powiem wam szczerze, że dzisiaj troszkę takie halloweenowe wyjście. Idę sobie właśnie na Motławkę, jest taki klimacik wokół już. Istnie halloweenowy jeszcze w Gdańsku. Spoko to wygląda. Dzisiaj tak naprawdę zaczynamy ten trzydniowy challenge. Zaczęliśmy od ładnego okonia, a mam w planach obrzucić parę takich bankowych miejscówek, gdzie na pewno wyjedzie jakiś sandaczyk. No i chyba dzisiaj pocisnę głównie na to, no bo to jest taka główna przynęta, która wpadła mi w oko. Na ten moment udało mi się złowić jednego sandacza, ale niedawno przyjechałem i teraz obrzucam sobie troszkę takie kanaliki między portami.
No jak sami widzicie, pierwszego dnia ten kolor totalnie dominował.
Słuchajcie, chwilę później jest kolejna rybka. I zobaczcie, gumki się sprawdzają, szczególnie te w zielonym kolorze, teraz sandacz większy. Wpuszczamy go do wody i próbujemy dalej. Naprawdę te kanaliki między portami robią świetną robotę. Wracaj do wody. Zbieram się do domu powoli i kolejny sandaczyk. No, takich średnich rozmiarów, ale co? Cieszy, na koniec jeden.
Po tej rybie nic się nie działo, więc wróciłem do domu. Następnego dnia na kanałach przy forum od razu mieliśmy pierwsze efekty.
Jest, słuchajcie, pierwsza ryba. Zobaczcie, zobaczcie jaki garbusek. Hop, do wody. Masz? Jest, podciągnij do góry. Jest. Zobaczcie, na co wzięła, ale na gumeczkę. Ładna rybka. Brawo Kamil, trzymaj.
Po tych dwóch mikrookonkach pojechałem na wyspę Spichrzów, żeby złowić jakiegoś sandacza.
Tu jest dobre miejsce. Tu zarzucę wędzisko.
Dało mi to szybkie efekty, ale tym razem na tanty.
Zobaczcie, jest sandaczyk. Kolejny, coś pięknego. Szybki strzał. Tutaj ziomek ogląda shortsy moje stare, a ja rybę złowiłem w trakcie. Szkoda, że to się nie nagrało.
A my rzucaliśmy dalej, a przy tym nagraniu zaszła dosyć śmieszna sytuacja.
Czy to był profesjonalny rzut? Odpowiedź brzmi nie, ale złowię z niego rybę. Jest! Siedzi.
Tak jak widzicie, przynęta nie zdążyła opaść na dno, a tam wisiał już sandacz.
Całkiem ładny. <laughs> Nie gadaj. Cały dzień rzucam z tej kamerki. Dałem mu telefon na chwilę, bo mówi daj, nagram ci fajne ujęcia. I człowieku w pierwszym rzucie łowię rybę.
Średnich rozmiarów tanta w naturalnym kolorze robiła robotę.
Miejski zander. Jakby się troszkę jeszcze nastroszył. Także słuchajcie, rzucamy sobie dalej. Przed chwilą była mocna akcja. Tutaj brzęczy jakaś fajna muzyczka prosto z Wyspy Spichrzów. Ale to już tak na świeżo wam powiem, że to jest śmieszne, że się chodzi cały dzień, rzuca się, nagrywa. Dajesz ziomkowi nagrać ujęcie, kurde, na przebitkę i jest, było. I łowisz z tego rybę. Słuchajcie, udało się. Naprawdę przerzuciłem mnóstwo miejscówek. Aż w końcu trafił się naprawdę ładny sandacz. O, zobaczcie.
Szybkie wytłumaczenie, nie był to gigant, ale ostatnie dni na Motławie nie były hojne, więc naprawdę cieszyła mnie ryba, która była pod wymiar, ale nawet go nie osiągnęła. Ja zmieniłem miejsce w nadziei na jeszcze coś większego. I w tym miejscu chciałbym zwrócić uwagę na plecak, który jest naprawdę kompaktowy, fajnie wygląda i jest w naprawdę przystępnej cenie. Używając go przez te 3 dni naprawdę mocno ułatwił mi życie.
Dzień dobry panowie, kontrola. Jak tam? Co?
Cyprian?
Tak, tak.
O!
Siema.
Cześć! Zawsze chciałem cię spotkać.
Bo mam rękawiczki. Co ty, ja... W porządku dzisiaj, w porządku całkiem.
Pod koniec tego dnia, mimo wielu prób i sporo niezaciętych brań, nic więcej się nie wydarzyło. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że dzień trzeci będzie najlepszy ze wszystkich.
Także słuchajcie, rozpoczynamy dzień trzeci, także to jest oficjalnie ostatni dzień testowania przynęt z Temu. Dzisiaj jestem razem z Kamilem.
Siema.
Także słuchajcie, zaczynamy godzina 14. Mamy w planach do godziny około 18 obrzucać miejscówki i zobaczymy, co się zadzieje, ale jesteśmy dobrej myśli, a szczególnie, że Kamil dzisiaj też próbuje złowić swoją pierwszą rybę.
Znowu.
Co prawda nie na te przynęty, ale będzie mi towarzyszył po prostu. Także lecimy na pierwszą miejscówkę. No, także słuchajcie, najpierw idziemy sobie tutaj na płytką wodę tam obrzucać. Klasyczna miejscówka. Jest ryba. Ale nie wiem, czy to sandacz.
Nie no, pod 50. Zobaczcie, jest. Zobaczmy na miarce. 46 cm. Jest sandaczyk. 46 cm w pierwszym rzucie na nowej miejscówce. No i tutaj robaczek się sprawdził, więc fajnie. Puszczamy go do wody i czekamy na kolejne. No to nagrywamy tutaj. Słuchajcie, od razu, jak się tak dzieje.
Po kolejne branie wystarczyło przejść 100 metrów w następną miejscówkę.
Jest.
No i akurat ten sandacz nie grzeszył rozmiarem.
Ale jest. Dobra, ten już ucieka.
Rzucałem dalej w te miejsca, bo cały czas czułem delikatne brania. A wszystko znowu działo się na małą tantkę.
No słuchajcie, już po takim czasie wypada do was tak, kurde, spojrzeć, a nie ciągle z tej klatki, ale ryb już było parę. To jest kolejny sandaczyk. Ten myślę, że najmniejszy, ale co? Po długiej przerwie, więc cieszy, wraca do wody. A robaczek genialnie się spisuje, więc daję was na klatę, łowimy dalej, póki biorą.
No słuchajcie, dalej było już tylko lepiej.
Jest ładniejszy. A jest to kolejny piękny zander. Ten taki srebrny. Gramy go jeszcze tak. Słuchajcie, kolejny sandacz na robaczka. Działa. Patrzcie, odwiedziła mnie dziewczyna na rybach. To jest prawdziwa miłość.
Stęsknienie, miłość, rozstanie.
Powąchaj rybę.
O Jezu.
Czy rękę. Ale śmierdzi rybą?
O Jezu. Ej, a Kamil coś złowił?
Nie.
Nie złowiłeś nic, Kamil. Biedny.
Słuchajcie, mamy kolejną rybkę. Tym razem ryba pod wymiar. Naprawdę przyzwoity sandacz. Tak jak wczorajszy. Słuchajcie, 46 cm. Puszczamy ją do wody. O! Zezłościł się.
Nie mogłem przebić bariery 50 cm, ale to nie było ważne, bo tanta się sprawdzała, brań było sporo, a ja się dobrze bawiłem. Lecz poza tym sandaczem trafił mi się jeszcze taki maluch i tak zakończyłem swój trzydniowy challenge. No więc odpowiadając, czy przynęty z Temu są skuteczne, no muszę odpowiedzieć, że tak, bo mam to potwierdzone na paru fajnych rybach.
Yeah.
Też poza Motławą udało mi się złowić parę szczupaków, łowiąc właśnie na te gumy. Więc jak miałbym podsumować swój ulubiony zestaw, to byłyby to właśnie te przynęty, a na inne na pewno znajdę jakieś zastosowanie. Więc jak spodobał Ci się film, to zostaw suba i komentarz i bądź na bieżąco z następnymi materiałami.